Dasz wiarę?
On ją radzi paralizatorem.
Powiedziałem, jedźmy po ammo, bo Carbonara poprosił o ammo. On mówi, nie, jedziemy po Ninę na apartamenty i wracamy. I olewamy to, co Carbonara powiedział. Ja pierdolę.
Family time! Hashtag UW, hashtag ajaja.
Hashtag UW, hashtag jajaja.
Sweet home Alabama.
Słyszysz to?
Słyszę to.
Jaki ty jesteś?
Ja no weź! No to daj spokój, no!
Step bro, that hurts me!
Step bro, stop it! Step bro!
Co ja pierdolisz na dole?
No na pewno nie swoją siostrę w przeciwieństwie do ciebie. <laughs>
Ja też nie, no co ty pierdolisz?
No powtarzam.
No ja też nie. O, zgubiła się.
Ojejku, jest jak jest, jest jak jest.
Podążaj za głosem.
Podążaj.